Bum, cześć, siemanko. Dziś pokażę wam, jak y, oszukać y, tą grę, czyli Dino Game, w którą nieraz pewnie graliście, jak nie mieliście gdzieś internetu. Y, więc ja wam pokażę na to rozwiązanie. To można zrobić w kilka sekund. Ja y, tego się nauczyłem po w minutę i do teraz e, pamiętam, jak to się robi. Nie klikamy tu rozpocznij wolniej, e, to jest taka niepotrzebna funkcja. Tylko o, ja mam to zaznaczone. Klikamy spację i on e, będzie nam latał tak. No i jak się zabijemy, no to na takim wyniku na przykład pięćdziesiąt tysięcy, to to już jest przesada. Więc ja zginę. I teraz y, klikacie na to, tylko ja odpalę inną wersję gry, taką, y, poczekajcie. O, tak to będzie wyglądać. O, y, albo inaczej spróbuję. F jedenaście sobie kliknę. Prawym przyciskiem myszy klikamy zbadaj, konsolę i piszemy runner kropka prototype kropka game over spacja równa się spacja function i te znaczki. Jak wy to już napiszecie, ja sobie to skopiowałem po prostu, to klikacie Enter, to właśnie wam już działa. W elementach możecie zaznaczyć to rozpocznij i gdzieś to znaleźć. Było to to i klikacie po prostu delete i już nie ma, a to zostało. Ctrl Z, już Ctrl Z to cofacie, a Ctrl Y to jeszcze coś tam. Potem Runner prototype game over function piszecie runner kropka instance Takie coś. Y, s- Poczekajcie, runner kropka i instance current speed dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć dziewięć. Napiszcie po prostu sobie jakąś liczbę do do dziewięciu dziewiątek. Tak można. Potem e, chyba już nie działa. Klikacie Enter i tutaj możecie sobie sprawdzić. U mnie coś nie zadziałało. Ale o, to pierwsze zadziałało już. Więc może napiszę runner kropka in stance current speed o. O tyle napiszcie pięć zero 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 y, i będzie dobrze, patrzcie. Nawet nie widać. Yy, możecie to sobie zamknąć. I jak yy, robicie challenge ze znajomymi, yy, jak w ogóle jak to odleciało. Pa, jak, patrzcie, jak to odlatuje. <laughs> Poza ekran gdzieś. Nawet jak wezmę F jedenaście wyłączę, to i tak tego na obrazie w ogóle nie ma. Rozpocznij wolniej i nie pomaga. I tak możecie trochę powkurzać znajomych, bo ten challenge na pewno wygracie. Jak pooglądacie ten filmik kilka razy, no to na pewno wam to się uda bardzo szybko. A ja się z wami już żegnam, bo nie chcę przedłużać. Jak filmik wam się spodobał, to kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję, bo zbieramy do stu łapek w górę. Już wam podziękowałem za sześć i ja lecę. Pozdro.